Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LegioN, a to będzie podsumowanie ankiety z Twitcha z 2016 roku, którą uruchomiłem już jakiś czas temu. Ankieta, która polegała na króciutkim, szybkim podsumowaniu mojej działalności na Twitchu oraz na YouTubie. Ogólnie o mojej osobie może mogliście tam parę zdań napisać, podsumować, jak wam się podoba sposób mojego streamowania, sposób mojego prowadzenia kanału oraz jakość streamu, który prowadzę na Twitchu. Słuchajcie, ankietę uzupełniło 106 osób. Jako że mam jakieś darmowe tutaj konto na tym Survio, to podczas gromadzenia danych właśnie przekroczyłeś wolny limit swojego konta. 100 responsible, czyli z tych 100 uzupełnień. Tutaj widzisz pierwszych 106 odpowiedzi, które jeszcze zmieściły się w limicie. Możesz uzyskać dostęp, czyli mam 106 odpowiedzi, 106 osób uzupełniło i jeżeli chciałbym więcej tych odpowiedzi, to musiałbym zwiększyć sobie jakiś limit, ale tyle 106 mi, słuchajcie, wystarczy. 106 odpowiedzi jest to jakiś tam limit, jest to jakaś tam podpórka, na którą się mogę oprzeć, dzięki której mogę jakoś tam podsumować, stwierdzić, w jaki sposób, czy mój sposób prowadzenia kanału jest mniej więcej dobry. Przejrzymy sobie odpowiedzi, jakie żeście udzielili w tej ankiecie. Nie będę oczywiście pokazywał ników, kto uzupełnił, to oczywiście jest ankieta w 100% anonimowa. Tak samo obejrzymy sobie wszystkie cztery odpowiedzi, oprócz ników z Twitcha. Jak wysłuchajcie tam ten kanał, żeście podsumowali. No i dobra, pierwsze pytanie brzmiało, jak długo śledzisz mój kanał, czyli mniej więcej jaki procent starszych widzów, a jaki procent nowszych widzów poświęciło tą chwilę, żeby tą ankietę uzupełnić. No i tak jak widzimy, najwięcej procent było osób, którzy śledzą mój kanał parę miesięcy, czyli tych starszych widzów najchętniej podsumowało mój kanał. 32,4% parę tygodni, czyli takich no już troszeczkę osób, co siedzą, ale jeszcze nie aż tak długo. Parę dni uzupełniło 16,2% i tyle samo uzupełniło, po 17 osób uzupełniło parę tygodni, więc jak pół roku, słuchajcie, to jeszcze tych starych, starych osób było 17, którzy uzupełnili ankietę. Także widzicie, najwięcej parę miesięcy, tak standardowy wynik, szczerze mówiąc, powiedziawszy. Dobra, lecimy dalej. Skąd dowiedziałeś się o moim kanale? No i tak, najwięcej widzów wiadomo było z Twitcha. Polski, wyszukiwarka polskich kanałów Twitch, 42 osoby zaznaczyły tą opcję. Mamy tutaj jeszcze 20, 31 osób jest z YouTube'a. To też bardzo dziękuję widzom YouTube'owym. Inne to sobie zaraz inne to sobie przeczytamy. No i 10, 11 osób od kumpli, od znajomych, znajomej. I tak, inne. Interesowałem się Diablo i przez przypadek wpadłem na twój kanał.
Spoko, przez przypadek. Też czasem się tak zdarzy. Oglądałem twoje nagrania kiedyś tam z Ironem. Dużo osób od niego, powiem szczerze, jest. Dużo osób tak trafia poprzez innych youtuberów do mnie, także, bo jako że tematyka jest praktycznie ta sama, jakoś to tam się, słuchajcie, kumuluje. Miałam ochotę pooglądać Diablo. Pozdrawiam Wickę, która to napisała. Czyli tylko po prostu wyszukiwarka Twitcha, to jest ta sama opcja. Postowałeś Evil Sikia, mój kolega z klanu, od Xazaxa, szukałem osoby, co gra w Diablo, bo sam zaczynałem, dowiedziałem się o nim na kanale Xazaxa, czyli widzicie, dużo też osób od Xazaxa przychodziło. Na kanale Wyrona jesteś w podobnych kanałach, no wiadomo, ta sama tematyka, to nic nowego. <laughs> Poradnik do Metina 2, <laughs> słuchajcie, tego nie skomentuję. Diablo, Twitch, czyli to widzicie, zaznaczyliście tu opcje inne, a do tego służyła ta pierwsza opcja, wyszukiwarka polskich kanałów Twitcha. Szczerze od Irona, jakieś nie wiem, skłócenie, nie wiem, o co chodzi z tym skłóceniem, ale okej. Po prostu gram w Diablo i czasami oglądam Twitcha, czyli też Twitch, siedział u Madzi na streamie, <laughs> widz od innej streamerki, chyba przez przypadek, od ciebie, no widzicie, takie opcje padały. No i dobra, teraz sobie najważniejszy punkt. Napisz maksymalnie w 3 zdaniach, jak oceniasz mój kanał, jaki sposób jego prowadzenia, co ci się podoba lub nie, po prostu liczę na jakiś komentarz. Teraz przeczytamy sobie wasze komentarze. To, co żeście tutaj nabazgrali, tego jak widzicie jest dość dużo. Przeczytamy sobie oczywiście kilka randomowych wpisów. Nie będę tego wszystkiego tutaj czytał, bo po prostu jest tego za dużo. Czytam sobie kilka takich, no mówię, randomowych, może takich dłuższych wypowiedzi. Bardzo dobry kanał z naciskiem na Diablo 3, troszkę szkoda, że pomijasz Diablo 1 HD Mod i Diablo 2 Median XL. Diablo 1 HD Mod przeszedłem, Diablo 2 Median XL nie spodobał mi się, powiem szczerze. Zacząłem tą serię, nie skończyłem jej, ponieważ urwał mi się wątek i jakoś tak ten mod nie przyjął się tak bardzo dobrze, tak jak to się spodziewałem. Prowadzenie bez zadęcia, na szczęście otwarty na wszystkich, zamknięty na debilizm. Bardzo dziękuję, oczywiście tak jest. Jesteś pozytywną osobą, jak dla mnie jest ok. Czyli widzicie, większość komentarzy jest pozytywna, co mnie bardzo cieszy. Znaczy, jest parę ocen, które szczerze oceniają. Szczerze, jest kilka komentarzy, które szczerze podsumowują to, w jaki sposób prowadzę kanał, za co też bardzo dziękuję. Zwabiłeś mnie na swój kanał, jaki doprowadziłeś, że po kilkunastu tygodniach oglądaniu cię założyłam konto na Twitchu, abym mogła dać ci serduszko i być zawsze na bieżąco. Swą otwartością, super podejściem do ludzi, którzy cię oglądają, naprawdę tworzysz bardzo przyjazną atmosferę. Szczerze nie gram w tę grę, ale lubię oglądać, jak grasz i świetnie się komunikujesz ze swą rzeszą oglądających.
Bardzo fajny komentarz, wiem, kto to napisał, bardzo ci dziękuję. Komentarz, który widzicie, są również osoby, które przychodzą po prostu na kanał pogadać. Nie żeby pooglądać grę, tylko czysto pogadać, pośmiać się i tak dalej. Do tego też służy Twitch moim zdaniem, żeby prowadzić jakąś tam konwersację pomiędzy ludźmi, nie tylko pokazywać swój gameplay na ekranie, ale również mamy mikrofon, mamy kamerę i tak jakby siedzimy i rozmawiamy z tymi ludźmi, którzy przychodzą. I ten komentarz tutaj bardzo fajnie pokazuje to, że takie osoby również u mnie na kanale przesiadują, nie tylko dla gameplayu, ale również dla samej rozmowy. Może napiszę, co jest spoko i czemu wracam. Rozmawiasz z czatem, odpowiadasz na pytania. Dużo takich komentarzy spotkałem, że bardzo zwracać uwagę na to, że czytam czat. Tak jak już mówiłem, gameplay, rozmowa na czacie. Bardzo dwie odmienne różne rzeczy, które tak jakby spajają się w jedną całość. Jest bardzo dobry, zajebisty czat, lubię Diablo i wszystko, co z nim związane. Jest zabawnie, można sobie z kimś pogadać, podyskutować, pożartować. Trochę się rozpisałem i nie wiem, po co dalej to czytasz. <laughs> Ktoś w ogóle kropkę postawił i trzy takie komentarze były z samą kropką. Wszystko jest ok. Może przeczytamy tak, coś dłuższego. Jakąś, ok. Tylko trzy, ciężko, więc bardzo mi się podobać, że moderatorzy mieć dystans do siebie i umieć żartować z widzowie. A wiem już, kto to napisał, nie śmiejcie się z tej odmiany. To jest akurat widzka, która przesiaduje u mnie na streamach i jest po prostu z innego kraju. Także jej polski jest troszeczkę łamliwy, ale da się bardzo fajnie zrozumieć. Siebie traktować swoje ranga jak coś lepsze od inni. Podobać mi się, że wszyscy umieć dobrze żartować i nie ma kłótni. Każdy się śmieje, nawet ze mnie. Podoba mi się, że streamer ma dobry kontakt z czatem i czyta i odpowiada na tyle, co może i jak może w danej sytuacji. No i podoba mi się ogólnie przyjazna atmosfera na czacie, jak i twojego głosu. Nawet jak mieć ciężki dzień, to nie pokazywać tego na streamie i się dobawić, zarażać inni. Chyba trzy zdania. A udało się. Fajny, bardzo fajny komentarz. Może przejdziemy sobie jeszcze coś tutaj z prawej strony. Zajebisty kontakt z widzami, miła atmosfera, mały minusik za gierkę w tle. Ale i tak kocham. Lowki kiski. <laughs> Widzicie, no dużo, dużo jest takich osób, którzy po prostu przychodzą. O, totalna chujnia, beznadziejny kanał. Widzicie, są też hejty. A tak serio, to mega doceniam to, co robisz. O, a proszę, jednak nagła zmiana zdania. I jestem ci bardzo wdzięczny. Czat jest najlepszy na Twitchu, jest jak jedna wielka rodzina. Serduszko. No, taki Moim skromnym zdaniem gówno w dupie. No to już też wiem, kto to napisał. A tak na poważnie uważam, że i kanał, i streamer są kozakami i nie mam się do czego przyczepić. 5 na 5 i tyle. Jedyne, co mogę jeszcze napisać, to że mam nadzieję, że będzie to wszystko szło w dobrą stronę. Życzę powodzenia w rozwoju kanału. Bardzo dziękuję. Filmiki z YouTube'a, zmień grę. Widzicie, też dużo osób pisze, że Diablo 3 jest słabo oceniane. Dobra, tu jest jedna dłuższa wypowiedź. No tak, na tak, czyli co jest ok. Wiedza o Diablo 3, ale sprzedaj ją bardziej. Różnorodność rozgrywki, jakość, od pewnego czasu lepsze wideo i dźwięk. Może to słabo zabrzmi, ale fajnie jakbyś miał jakieś indywidualne zachowanie przy followach lub donejcie. Coś jakby na wzór Queena 69. To co to ja mam? Skakać? <laughs> Jak follow będzie jakiś, czy coś takiego? Ja raczej powiem szczerze, nie mam jakichś tam zapędów, żeby jakoś mega reagować podczas followa czy dotacji. Po prostu czytam, dziękuję uprzejmie. Co mogę robić więcej? No nie będę z siebie jakiegoś pajaca przed kamerą robił, no bez przesady. Ale coś mogę pomyśleć, no tam jakąś gadkę swoją mogę wymyśleć ewentualnie, ale raczej zachować się tak jak Queen to raczej z daleka, z daleka. Jakbyś, no nie wiem, skakał na fotelu w formie dziękowania, masz coś z tą piątką, jak się witasz, takich gestów chciałbym więcej od ciebie. No, piąteczka! Piąteczka dla wszystkich musi oczywiście być. Na nie. Czasami wulgaryzmy twoich kolegów na TeamSpeaku. Czasem oglądam z synem 7 lat, po co ma tego słuchać? O, to jest bardzo ważne, słuchajcie. To jest bardzo ważne, ponieważ tak, macie rację. Staram się, mimo że ludzie lubią, jak ktoś gada na TeamSpeaku, ja czasem staram się tego TeamSpeaka jednak troszeczkę odsuwać ze względu na te wulgaryzmy, które mogą w tle lecieć, bo zdaję sobie z tego sprawę, że ogląda mnie młodsza również widownia i dlatego mój język, którym ja sam operuję na streamie, jest bardzo ograniczony pod względem wulgaryzmów. Czasami bardzo rzadko zdarza się sytuacja, gdzie się zdenerwuję i sam coś wymsknę, ale z reguły kulturka na czacie musi panować. Brak mi tego, że jak gracie gier 90+, nie mówisz, co robisz, nie mówisz właściwie nic, koncentrując się na grze. Z tym nie do końca się zgodzę, bo bardzo często jest tak, że mówię na streamie, jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, czy jakbyście chcieli coś wytłumaczyć, to powiem. Czasem z własnej inicjatywy, masz rację, rzadko coś wyprowadzam, ale często jest taka sytuacja, że po prostu mówię ogólnie, jeżeli chcecie o coś zapytać, piszcie śmiało, dlaczego robię tak, a nie inaczej. To tyle, co mogę, to staram się powiedzieć zawsze. Ja osobiście Bym wolał, żebyś mówił, jakie są moby, czy dobre i dlaczego, czy słabe i dlaczego, jak biegać, gdzie się ustawiać, rozbijanie mobów i dlaczego tu, żeby osoba oglądająca mogła wyciągnąć jakieś wnioski, a nie tylko widzieć, co robisz. Wiele osób nie ogarnia tego, co robicie, bardzo mi tego brakuje. Żebyś mówił, co robicie i dlaczego, dlaczego te gemy, a nie inne. Opowiadaj o grze, zaciekaw nas, żebym zatęsknił za tym, co mówisz. Wezmę to pod uwagę na pewno. Wezmę to na pewno pod uwagę. No i tak jak widzicie, jest ok, 10 na 10, kanał prowadzony dobrze, streamer spoko, gość 10 na 10. LegioN słaby gracz, wiadomo. <laughs> Aha, o, tu jest bardzo długi, długi komentarz, to już nie chcę się, no dobra. Długi komentarz. Fajny stream, można zawsze pogadać, opowiadasz zawsze, no tak jak widzicie, no chujowy, nie polecam. Jest hejty, są hejty, wiadomo, kilka osób negatywnych odpowiedziało na ten komentarz, jest bardzo dużo pozytywnych. Streamy są ok, nie loguję się ani nie udzielam na czacie, co do tego kanału na YouTube, twój ostatni filmik Diablo News to niestety słaby. Prosiłbym o niepokazywanie zmian, bo i tak nic z tego nie będzie. Pójdzie nerf i jak ty mówisz gówno w dupie, będzie z tego, ale mam prośbę, żebyś obczaił co z zakładką skrzynce. Aha, rozumiem, rozumiem. Na pewno też się odniosę do tego. Atmosfera na streamie jak najbardziej na plus, kontakt widz ty, Diablo, ale dla odmiany co jakiś czas jakieś inne gierki graj. W twoim prowadzeniu streama najbardziej podoba mi się to, jak jesteś aktywny z widownią i to, że nie krzyczysz i to, że nie spięty, na przykład nie krzyczysz kurwa. Mniej gadania, więcej grania, poradników poproszę. Oczywiście, będzie więcej. No i tyle. Farma kluczy na U12 to dziadowizna w twoim wykonaniu. Mając taki paragon, wstydziłbyś się to pokazywać. Gdzie walka na U13 się pytam. Nie gra się na U13, drogi kolego. A te zasrane giery to ile będziesz klepał? Kurwa mać, w kółko to samo, daj coś nowego do jasnej cholery. Kreatywny komentarz, kreatywny, no ale taki troszeczkę z dupy wyjęty, powiem szczerze. Krytyka, no trochę, no krytyka taka średnio, średnio przemyślana, powiem szczerze. Wesoło, pomocnie, szybko, podoba mi się kanał, oceniam na bardzo dobry. Tak jak widzicie, podsumowując, komentarze jest zarówno mnóstwo, no jest trochę hejtu, jest dużo pozytywów, jest dużo osób, które powyjaśniały różne sytuacje, różne kwestie na moim kanale, z czego bardzo dziękuję. Każdy komentarz sam z siebie przeczytałem bardzo wnikliwie. Możecie tu sobie tak mniej więcej w tle sami czytać. Ten bardzo długi mnie ciekawi. Witaj Grzesiu, ogólnie twój kanał jest spoko, dużo się na nim dzieje, leci muzyczka, cały czas komentujesz to, co się dzieje na czacie i to się chwali. Choć wiem, że czasami trudno pogodzić rozgrywkę z patrzeniem na czat. Twoja rozgrywka w Diablo 3 jest dla profesjonalistów, gdy wchodzi popatrzeć świeży gracz, to nie wie, o co chodzi.
Nieprawda. Nieprawda, ponieważ jak wchodzi nowy gracz, to zwykle pisze, że jest nową osobą na czacie, że jest nową osobą na grze. Ja zawsze takiej osobie mówię, że może albo mnie się pytać odnośnie jakichś tam aspektów gry, ewentualnie ja zawsze taką nową osobę do mojej akademii odsyłam. Mam taką playlistę na moim kanale, nie wiem, czy pamiętacie, Akademia Piekielnego Ognia. Tam jest 5 odcinków, w których starałem się tą grę mniej więcej od samych, samych podstaw omówić. I taką osobę zawsze odsyłam i wiele osób przychodzi po takiej akademii i mi po prostu daje relację, że mniej więcej podstawy ogarnęło. Także nie do końca tak jest. Dlaczego robisz tak, a nie inaczej? Dlaczego co chwilę wyłączasz grę i wyłączasz? Kiedy ja wyłączam i włączam grę na streamie? Nie przypominam sobie. Dlaczego skupiasz się tylko na rekordach, a nie na bardziej spokojnych riftach? Skupiam się na rekordach, ale to nie znaczy, że na bardziej spokojnych riftach też nie. Bo również gram z widzami. Od czasu do czasu robiąc większe losowania itemów lub craftingi. Świeży wchodzi i nie ogarnia. Się przestraszy i wyjdzie, bo robisz to całkiem inaczej niż on. No to już się odniosłem do tego. Tak ja to widzę. Tak ja to widzę, ale osobiście nie przeszkadza mi twój sposób grania. Nawet lubię popatrzeć, czy w końcu trafi się ten dobry rift. Masz dość dużo widzów i pewna część może oczekiwać pewnego rodzaju urozmaicenia. Kolejną sprawą jest ten hejt na twoim kanale, który ukierunkowany jest w stronę Iron Toma. Nie przypominam sobie, żeby na moim kanale był hejt w jego stronę. Z tego co pamiętam, to był na jego kanale hejt w jego stronę. Rzekomo ode mnie. Także ten temat uważam za zamknięty, on już dawno był, nie warto go rozdrapywać. Nie ma na moim kanale hejtu w jego stronę i nie będzie, bo ja na to zwracam uwagę. Nie wiem, jak to wygląda obecnie, bo na ostatnich streamach mnie nie było, ale jakiś czas temu hejt na Irona był potężny i to mi się nie podoba. Mnie też się nie podobało, ponieważ ludzie gadali, że to ode mnie było, a ja nie mam z tym nic wspólnego. On ma swój sposób prowadzenia kanału i ten sposób bardzo mi się bla bla bla. I chciałbym wszelkie próby hejtowania jakiego gracza były przez ciebie wyłapywane i upominane. Oczywiście, że są. Lecz ty sam również musisz się hamować, bo na jednym z rank streamów, na jakim byłem, też na niego jechałeś? Nie przypominam sobie. Mimo że to był drunk stream i może trzeźwy do końca nie byłem, nie przypominam sobie, żebym na niego złe słowo powiedział. To mnie trochę wkurzyło. Bym pisał dalej, ale znaków zabrakło. Pozdrawiam. Pozdrawiam również. Bardzo fajny komentarz. Odniosłeś się do też pewnej kwestii, która była gównoburzą moim zdaniem, która nie powinna mieć w ogóle miejsca. Odniosłem się o tyle, ile mogłem. Dzięki za komentarz. Nudne to diablo, już prawie nie pogram. Dobra, słuchajcie, mamy 18 minut, nie męczę was dłużej tymi komentarzami, jest ich naprawdę dość sporo, mogliście sobie w tle przeczytać. Ostatni punkt, podsumowując, oceń mnie jako streamera.
Oraz mój kanał w skali 1.5. No i ze wszystkich ocen, słuchajcie, wyszedł mi ranking 4,5. Także słuchajcie, pięknie wam dziękuję. Pięknie wam dziękuję za wzięcie udziału w mojej ankiecie. Może jeżeli będzie powiedzmy 20 bądź 30 łapek w górę pod tym filmem, to zrobimy sobie następną ankietę w tym roku tegoroczną. Jak już powiedzmy będzie nas jeszcze więcej, to zrobimy jeszcze coś podobnego w tym stylu. Piękne dzięki jeszcze raz za uzupełnienie. Co mogę jeszcze powiedzieć? Bardzo mnie zaskoczyliście niektórymi komentarzami, niektóre były fajne, niektóre mniej, ale summa summarum wyszło naprawdę jak najbardziej na plus. Także muszę wam podziękować. 5 jedynek dostałem, jedną dwójkę, 0 trójek, 29 czwórek i 70 piątek. Także ogólnie jestem zadowolony. Dzięki jeszcze raz bardzo serdecznie. Wszystkich pozdrawiam. Piąteczka dla każdej osoby, która wypełniła ankietę. Widzimy się w następnym odcinku z Diablo 3, gdzie tym razem będą poradniki odnośnie nowego patcha 2.4.3. Nagram na pewno Krusa, Barba, staram się Wiza, jak jeżeli dam radę. No i wszystkie postacie, jakie tylko mam. Także szaman jeszcze może podlony się pojawi. Zobaczymy. No i cóż, to było na tyle. Pięknie dzięki. Zostawcie łapkę, jeżeli może wbijemy z 20-30 łapek, to będę wiedział, że takie ankiety wam się podobają. Chcecie chętniej brać udział w takich ankietach. Subskrybujcie kanał, bo już niedługo nowe filmy. I piszcie w komentarze. Pozdrawiam serdecznie, piąteczka, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!